Mamy prawo do legalnej aborcji. W Polsce mamy prawo do antykoncepcji. I mamy prawo do wychowania i edukacji dzieci tak, jak nam się podoba.
Ja sobie wypraszam, żeby mówiono o mnie w przestrzeni publicznej jak o jakiejś nieodpowiedzialnej dzidzi, która nie wie, kiedy może wziąć pigułkę dzień po. Mnie to strasznie razi ten brak szacunku. To nieważne, o czym rozmawiam, ale domagam się szacunku. Chcę być szanowana.
Gdy występowałam na mównicy sejmowej, to niektórzy posłowie wysyłali mi buziaczki, siedząc w ławach sejmowych.
Co się stanie z człowiekiem, któremu odbierze się prawo o decydowaniu o części swojego ciała? Przestajemy o siebie dbać, przestajemy mieć szacunek do siebie i de facto ludzie już nie chcą żyć.
Jeżeli my nie będziemy mogli mrozić zarodków, to oznacza, że będziemy musieli je uśmiercić, bo nie zawsze możemy dokonać transferu zarodka, bo nie zawsze kobieta może podejść do tego transferu ze względów medycznych.
Amnesty International od dłuższego czasu monitoruje sytuację praw kobiet w Polsce ze względu na to, że faktycznie obserwujemy, że w pewnych obszarach te prawa nie są odpowiednio chronione. Przede wszystkim mamy na myśli prawa reprodukcyjne i seksualne, dostęp do legalnej aborcji, e, kwestie dotyczące dyskryminacji, które mają miejsce, ale również kwestie dotyczące właśnie reakcji na e, przemoc wobec kobiet i przeciwdziałanie tej przemocy.
Konkubent, który molestuje córkę swojej konkubentki, jest jedynym żywicielem w domu.
Tak, zresztą bardzo różne.
Myśmy takie robili duże badania. Jak on jako żywiciel całej rodziny ma ciche przyzwolenie matki na molestowanie jej córki. I nie walczą te baby o swoje prawa, bo się boją i nie jest wcale tego tak mało. pięćdziesiąt procent molestowanych dziewczynek wie, kto je molestuje, z tego większość odbywa się w domu własnym.
Zabiegam tutaj o te kobiety, które naprawdę poniosą konsekwencje cofania się cywilizacyjnego, z którym mamy w tej chwili w Polsce do czynienia, czyli kobiety biedne. Te kobiety, które mieszkają w małych miejscowościach, które będą zachodziły w niechciane ciąże i które nie będą miały dostępu do y, antykoncepcji awaryjnej, które już bardzo boją się antykoncepcji, bo zostały przez Kościół nastraszone antykoncepcją.
Przemoc kiedyś wszechobecna w salach porodowych ma trochę inną już skalę, ale ciągle prawa kobiet są łamane w zakresie pytania o zgodę na zabiegi medyczne, prawa do informacji. Ciągle jeszcze są szpitale, gdzie poród odbywa się w salach wieloosobowych.
W tych przypadkach, kiedy kiedyś zawarto ten tak zwany kompromis aborcyjny, aborcja dopuszczalna na przykład jest przewidziana, jest przewidziana w określonych sytuacjach ustawowych, ale cóż z tego, skoro nawet wtedy, kiedy te przesłanki do stosowania ziszczą się w przypadku konkretnej kobiety, lekarze mają bardzo duży strach, bardzo duży dyskomfort albo w końcu zasłaniają się właśnie klauzulą sumienia, jednocześnie nie wskazując zgodnie z tym, co mówią polskie przepisy, miejsca, gdzie taka dopuszczalna aborcja może być zrealizowana.